A dziś przy galerii Carrefour Zielone Wzgórza w Białymstoku wielka uroczystość nadania osiedlowemu rondu nazwy Białostockiego Klubu Balonowego, który obchodzi 50-lecie. Tak, jest to bardzo ciekawe naprawdę wydarzenie, jakże podniosłe i istotne dla historii naszego miasta. A ile tu ludzi przyszło, zgromadziło to wydarzenie. Także będzie się działo zaraz. Rozumiem.
Plecy Tomek bardziej uczyć.
Mogę tak być.
Tak?
Stare legendy z paproci, ale generalnie robi się to inaczej. Wszyscy się boją.
A dzisiaj w Lidlu promocja cukru jest, poniżej kosztów produkcji sprzedają. Złoty 70 za kilogram wychodzi, jak kupicie 5 kilo, dostajecie drugie 5 kilo gratis. Dzisiaj czy wczoraj? Powinienem aż transmisję odpalić na żywo z tego wydarzenia, mi się wydaje się. Idę tam, gdzie wszyscy, gdzie media.
Okiem z góry spojrzę.
A ty latałeś, tak?
Może by się udało tak, żeby jeszcze tutaj pan radny się zmieścił.
Pana radnego Marcina,
Nie ma, czemu tak z boku?
O więcej, więcej miejsca dla pana Marcina.
Ja mogę przytulić.
Sylwia, nie możemy
No już. To już mogę wszystko.
Nie widać.
Ale co tu? To będą podchodzić jak te panowie.
Ale to teraz ich nie widać w ogóle.
Tak, tak.
Zawsze podchodzą.
Dobra. Tak zrobimy jak chcecie.
Trzy osoby z tej strony, trzy z tej.
Właśnie, trzy z tej, trzy z tej.
Tak? Tak lepiej?
Pięć.
Tak dobrze?
No, pan nie, tak?
A widać nazwę tego ronda i
Teraz wszystko, nawet rondo widać. Widać już, tak?
Szanowni Państwo, witam Państwa na dzisiejszej uroczystości w miejscu, w którym za chwilę odsłonimy tablicę nadającą rondu na osiedlu Zielone Wzgórza nazwę Rondo Białostockiego Klubu Balonowego. Witam serdecznie wszystkie osoby, które przybyły na dzisiejszą uroczystość. Chciałbym powitać zastępcę prezydenta miasta Białegostoku, pana Rafała Rudnickiego oraz drugiego zastępcę prezydenta miasta Białegostoku, pana Marka Masalskiego. Witam radnych Białostockiej Rady Miejskiej na czele z wiceprzewodniczącą Rady panią Katarzyną Kisielewską-Martyniuk oraz pana radnego, pana Marcina Pipkę. Witam również prezesa Stowarzyszenia Białostockiego Klubu Balonowego, pana Andrzeja Konstantyna. W szczególności witam wszystkich członków Białostockiego Klubu Balonowego. Szanowni Państwo, w 1975 roku studenci Uniwersytetu Warszawskiego założyli w Białymstoku Studencki Klub Balonowy, który odegrał kluczową rolę w rozwoju sportu balonowego na Podlasiu. Dzięki ogromnemu zaangażowaniu sami zbudowali balon gazowy, na którym wkrótce wyszkolono pierwszych białostockich pilotów i mechaników balonowych. W 1978 roku zorganizowano w Białymstoku największe w Polsce zawody balonowe z licznym udziałem załóg zagranicznych. Następnie wykonano drugi balon gazowy, co umożliwiło reprezentowanie barw Polski i odnoszenie sukcesów w najbardziej prestiżowych zawodach o Puchar Gordona Bennetta, które zakończyły się zwycięstwem polskiej załogi w tych zawodach w 1983 roku w Paryżu. Ważnym krokiem dla środowiska białostockich baloniarzy było utworzenie w Białymstoku startowiska balonów gazowych z ujęciem gazu ziemnego przy ulicy Ciołkowskiego. Zapewniło to możliwość organizacji ogólnopolskich obozów balonowych, rozegranie dwóch edycji Mistrzostw Polski Balonów Gazowych oraz zapewniło bieżące loty aerostatami na Podlasiu. Białystok stał się centrum sportu balonowego w Polsce i mocno przyczynił się do odrodzenia i rozwoju w latach 80. krajowego sportu balonowego.
Działalność członków Białostockiego Klubu Balonowego została wielokrotnie doceniona przez polskie środowisko lotnicze, chociażby przez dwukrotne przyznanie wyróżnienia Błękitnych Skrzydeł. Ostatnią cenną inicjatywą Białostockiego Środowiska Balonowego jest organizacja Fiest Balonowych. Szanowni Państwo, proszę o zabranie głosu pierwszego zastępcy prezydenta Białegostoku, pana Rafała Rutkowskiego.
Pani Przewodnicząca, Panie Radny, Panie Prezesie, Szanowni Państwo, w imieniu swoim własnym, jak również prezydenta miasta Białegostoku, pana Tadeusza Truskolaskiego, chciałem bardzo serdecznie podziękować za tę inicjatywę. Inicjatywę w przestrzeni miejskiej Białegostoku pojawiło się miejsce upamiętniające tych, którzy tworzyli i tworzą Białostocki Klub Balonowy, więc z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować pani radnej Katarzynie Kisielewskiej-Martyniuk, która była jedną z inspiratorek tego, żeby taka przestrzeń się pojawiła tutaj na osiedlu Zielone Wzgórza, jak również wszystkim członkom i sympatykom Białostockiego Klubu Balonowego, którego historię w pigułce mieliśmy okazję przed chwilą poznać. Rzeczywiście ruch balonowy w Białymstoku ma prawie tyle samo lat, co moja skromna osoba, więc trochę już tych lat na karku jest. Ale patrząc na wszystkich Państwa, widzę, że jesteście w doskonałej formie i że dalej Wam się chce robić jak najwięcej ciekawych wydarzeń, ciekawych eventów, o czym chociażby świadczy ta odbywająca się w naszym mieście w tej chwili, a również w regionie Fiesta Balonowa. Miejsce wybrane nieprzypadkowo, dlatego że jesteśmy przy klubie osiedlowym Kaktus, w którym przez lata działał chociażby świętej pamięci Marek Matuszalański, jeśli mi pamięć nie myli. I też w pewien sposób te idee związane z wszystkimi urządzeniami, sprzętem latającym na rozgrzane powietrze były szerzone. Więc miejsce wybrane godnie, właściwie i myślę, że będzie za każdym razem, jak będziemy mieli okazję przyjeżdżać, przypominało o tym, że ten ruch balonowy w Białymstoku jest niezwykle silny, prężny, o czym świadczy tak liczna Państwa obecność na tej skromnej uroczystości. Dziękuję serdecznie.
Szanowni Państwo, głos zabierze wiceprzewodnicząca Rady Miasta pani Katarzyna Kisielewska.
Proszę Państwa, był ogromny zaszczyt móc przeprocedować całą wspaniałą inicjatywę. Zgłosili się do mnie panowie prezesi, kolega Artur Fiłonowicz, który jest dobrym duchem tego całego wydarzenia, i przedstawili historię klubu. Ja byłam tylko laikiem oglądającym cudowne obrazy na niebie i nie ma chyba człowieka, który by się nie uśmiechnął, patrząc w górę, obserwując balony, które tak pięknie malują nasze niebo. Jestem niezwykle szczęśliwa, że doprowadziliśmy to do końca i możemy przy okazji tej wspaniałej siódmej fiesty balonowej Dolina Narwi Otworzyć to miejsce, szczególnie w takim miejscu szczególnym, bo jak tutaj Państwo białostoczanie szczególnie pamiętają, balony startowały. Jestem dzisiaj pełna energii, pełna wrażeń, ponieważ o 6 rano po raz pierwszy w życiu, ale nie ostatni, proszę Państwa, wsiadłam do gondoli. Na pewno to powtórzę. Niech ten sport cudownie, jestem zachwycona, jestem pełna podziwu dla wszystkich Państwa, dla Waszych umiejętności. I to był pierwszy raz, ale na pewno nie ostatni. Niech to miejsce będzie świadectwem tego, że Białystok może być nazywany balonową stolicą Polski. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, głos zabierze prezes Stowarzyszenia Białostocki Klub Balonowy pan Andrzej Konstancin.
Z tego miejsca chciałbym bardzo podziękować dla pana prezydenta, dla Rady Miasta, dla wszystkich tych osób, które wspierają balony u nas na Białostoczyźnie. 50 lat, które powstał klub, minęło jak jeden dzień, ale ten chwila troszeczkę zapamiętała się nie tylko w Białymstoku, ale i w całej Polsce. Jeśli wspomnę, że nasz klub zwiedził cały prawie świat. Nie ma państwa, gdzie nasze balony nie latały. Także jeszcze raz bardzo dziękuję dla pana prezydenta, dla Rady Miasta, że chcieli pomóc uhonorować jedyne w Polsce takie rondo balonowe.
Szanowni Państwo, 26 maja 2025 roku Rada Miasta Białystok podjęła uchwałę o nadaniu rondu, przy którym się teraz znajdujemy, imienia Białostockiego Klubu Balonowego. Dziś odsłonimy stosowną tablicę. Zapraszam zastępcę prezydenta miasta Białegostoku pana Rafała Wójcickiego, wiceprzewodniczącą Rady Miasta panią Katarzynę Kisińską oraz pana Artura Fiłonowicza z Białostockiego Klubu Balonowego o odsłonięcie ronda.
Będą rób zdjęcia, no tak jest. Bo nie mają na to pieniędzy wydawać. Te balony i rondo robią. A to jest rondo.
Co to łopaty wstawić, panie Uważu?
To niech balony
No tu szpadla wstawić, no i nic nie robić, no
Tylko rondo było, no.
Balonami.
Wydawali.
Szanowni Państwo, rondo oficjalnie nosi już nazwę Białostockiego Klubu Balonowego. Dziękuję za udział w uroczystości. Decyzja Rady Miasta
<laughs> Się państwo bawią za publiczne pieniądze niektórzy, no.
Przecież, proszę panią, lepiej tu przyjść niż do knajpy nożem dostać.
Ależ proszę pana, ja nic nie mówię.
Ale prawda, tak, ma pan rację, zgadza się.
Cieszyć się, umiemy tylko zrzędzić i narzekać.
Nie, nie
Cieszyć się, że rozmawiamy ze sobą.
Siadamy, zdjęcie.
Pani ma wnuczkę piękną. Cieszyć się.
Piękną
Ja to nie wiem, ile moich potomstwo biega.
A, no to pan jeszcze bardzo. Pokażemy tam a zaraz idziemy do Politechniki <laughs> jeszcze i będziemy tam krążyć po tej imprezie.
Niestety tylko nieliczni mogą polecieć. <laughs>
Niektórzy bardzo pozytywnie uważają, że to jest super sprawa taka.
Nie no, rondo to tak. No.
Rondo jak rondo było jest.
No tak. Może trochę takie małe, nie? Jak niezbyt takie znaczące.
Pięknie, ślicznie, naprawdę.
<laughs> Osiedlowe rondo. No ale pewnie jest klubu balonowego właściciel.
O, cholera jasna, no co, nie mają pieniędzy na co?
<laughs> Nie no, przecież ta cała fiesta dostała tam na pewno dużą dotację z urzędu.
Oczywiście.
I jeszcze potem sobie urzędnicy latają balonami.
Panie, no ile lata emerytów, ile podatków pracuje, proszę nie starcza, bo te pieniądze teraz wszystko drożyzna, to nic nie ma.
Tak. Mhm. Zgadza się.
Mam dosyć tego wszystkiego, no ale już trzeba i
Wie pani co, wczoraj byłem na konferencji, na przykład się chwalą, że podlaski bon turystyczny taki sukces, nie? A ludzie piszą, że jakby zdobyć, bo 30 sekund było rozdanie i się skończyły te bony i większość ludzi nie dostała. Więc czym tu się chwalić, tak?
oczywiście.
<laughs> Że większość nie dostała?
Ale tylko, wie pan, dostanie kilka osób swojego grona i mówię, że wszyscy dostali.
Tak. A potem jeszcze coś zdjęcia robią, mówią, że to wielki sukces, <laughs> że coś się dzieje.
Teraz zrób tych balonowych zdjęcie, wyjdź, przejdź tam. Pokażesz rodzicom.
No.
Dobra, patrzymy w naszą stronę, prosimy. Kogo brakuje jeszcze? Dobra.
Także niestety tak to bywa. Ktoś sobie poleci <laughs> za nasze pieniądze.
Ja jeszcze wie pan, mój mąż, on też tam leczył się 3 lata na wiosce, nie rozpoznał Położyłam, go zoperować.
Tak.
Rozwarstwiający bądź jeden. Lekarze do mnie mówi, pani, gdzie pani była?
Mhm.
Ja mówię, do cholery jasnej nie u Kowala, 3 lata się leczył. Przyszłam, mówię, w lipcu jego położyłam i zmarł. I teraz ja w Klepaczach mieszkam, domek jednorodziny, no niestety on nieduży, ale trzeba utrzymać.
Tak. Mhm.
Skąd pan utrzyma? Jak ja pracowałam w zawodzie jako pielęgniarka, dawno, bo już teraz jestem stara, to grosze miałam.
Mhm.
No 2700 tego, żeby nie poszło oszczędności z męża, to koniec świata.
Tak.
To przeszłam na jego emeryturę.
Przecież ostatnio tam było, że w szpitalu wynagrodzeń nie wypłacali pracownikom, nie?
Teraz koleżanka poszła do szpitala, to żeby pan wiedział, jaką gehennę przeżyła pielęgniarka, to mówi, że ty sobie nawet nie wyobrażasz, co tam się dzieje.
No. Mhm.
Mówi, nikt się pacjentem nie interesuje.
Mhm.
Czekają godzinami całymi ludzie, ci schorowani, to już do domu wolno jechać i na łóżku swoim umrzeć.
Tak. No kolejki jasne.
Okropność, okropność.
Tak.
Ja za moich czasów tak nie było, było biednie, ale było pootwierane.
Mhm.
A teraz, proszę pana, co się robi, to masakra. I wychodzą jeszcze te nasze mądrale i tego.
Mhm.
Tuska się nie ma, nawet nie pokaże się ten dziad.
Jak się pokaże, to chwali.
No to chwalę.
<laughs> Nic nie szkodzi, ale mi kolega na przykład opowiadał, że jego mama, która też była pielęgniarką, zmarła, bo dzwonili na pogotowie i dyspozytorka się boi wszystko.
Beznadzieja, przepraszam, że tak mówię, ale wie pan.
Okazało się, że w ogóle wewnętrzny nowotwór złego mózgu. Oni ją wynieśli na klatkę w samochodem i wieźli do szpitala sami, ale zmarła na tym klatce schodowej.
Dobrze, dobrze. No.
Mówi, do dzisiaj pamięta taki metaliczny wypadek i mówi, to było wstrząsające, że matka, która była pielęgniarką, nie znalazła jej pomocy, nie, w służbie zdrowia.
Ale koleżanka do mnie mówi, jak mi opowiadała Krystyna teraz, co ona przeżyła, jaką gehennę w gigancie, to ja mówię, to się ja po prostu to, myślę, że to włożone między bajki.
Mhm.
Ona mówi, tak jest.
Mhm.
Mówi, żeby nie Sierpniewska, taka jej profesor, z którą ona się, no sąsiadka jej, to mówi, ja bym tam leżała i chyba, mówi, wiesz, mówię, ludzie płakali, czekali godzinami.
Mhm. <laughs> Ostatnio miałem atak kamienia w żołądku i akurat to już ja kiedyś wiedziałem, bo miałem, nie, że nie warto jechać o 22, bo będę siedział do rana w kolejce, nie?
Do rana, tak.
Pojechałem o 6 rano <laughs> do tego. Jeszcze wcześniej do apteki sam pojechałem, jakieś leki takie bez recepty, żeby mi przestało boleć, nie? Już był koniec dyżuru, bo tam o 8 kończyli. Dyspozytorka była na 112, nie wiedziała, czy dzisiaj gigant, czy Śniadecki. Musiała dopytywać, nie? Akurat tak się złożyło, 3 osoby w kolejce ostatnie, ja,
Nela, oto zdjęcie zrób, gdzie pisze rondo. Białe, to mama będzie wiedziała.
jakiś student z Białorusi, 22-letni i facet, który mówił, że jest konserwatorem, pracuje w gigancie. I że żona pielęgniarki go naszprycowała tabletkami, przespała, zwijał się z bólu. Mówi, może bez kolejki. Oni się jeszcze denerwowali na jego pracownicy, mówią, to tyle w gigancie, facet pracuje, może i my go z widzenia znamy, ale on się awanturuje, to niech czeka w kolejce. <laughs> Nawet złośliwie.
A ja mówię, weźcie coś z nim zróbcie, bo on się zwija z bólu.
Tak, ale się zmieniło. Ale wie pani co?
Ja siedzę spokojnie, bo wziąłem tabletki, nie? Ja mówię, może ja panu dam te moje tabletki. On mówi, nie, bo żona mi tam tyle w wina naszprycowała, to może jej coś za dużo będzie, nie? Ja mówię, no ale pan się zwija z bólu, nie? <laughs> Po prostu, po co pan się męczy, nie?
To tak, nie, strasznie. Proszę pana, teraz nie mają pieniędzy, na onkologię nie ma pieniędzy. Ja słucham to, co mówią, nie wszystkiego słucham, bo myślę, bo mi się serce kraje, że ta Polska zamiast jakby się bogacić, to jeszcze bardziej biednieje.
Mhm. Mhm.
Pokupywali jakieś udziały z kawały, te pieniądze pozabierali.
Mhm.
Mówią, że są zamrożone. Guzik zamrożone wziął i porozdawał tym złodziejom, przepraszam.
Mhm. Znajomym, tak, Gesslerowa 600 tysięcy rozdawał na przykład, nie? A i tak przecież pieniądze to jest.
No, a pan... No.
A jak ktoś potrzebuje, to nawet nie wiedział.
Nie wiedział.
No.
Oczywiście. I się czym to się zajmie do cholery? Zamiast tego to, no nie wiadomo jak teraz będzie ten nasz nowy prezydent, jak oni już zaczynają tam takie kopać dołki, to zobaczy.
No, ja to wie pani się obawiam, bo na Dudę też wszyscy tak liczyli, a przez tyle lat tak naprawdę co on zrobił, nie wiadomo.
Nie, też nie. Duda też nic nie zrobił, ale ten od pierwszego, ja myślę, że ten od pierwszego dnia zaczął, że ja myślę, że on będzie tylko ciekawe, czy on będzie dał radę. Co się dzieje, wie pan, no to nie wiadomo jak to jeszcze może być.
Mhm. No zobaczymy. Na pewno jakby Platforma już w całości rządziła, to już w ogóle tragedia by była, bo robiliby co chcieli.
Ale już w tej chwili robią.
Tak.
Proszę pana, sąd powinien być sądem, co oni wezwali tych wszystkich dziadów z sądu i on tutaj wszystkich do tego niech on spojrzy na siebie.
Mhm. Tak. Mhm.
Kradli, będą kradli i koniec. Nie, ja też już to mi się...
I są bezkarni. <laughs>
Mnie się to nie podoba, ale co ja zrobię?
W szpitalach to, tak, w szpitalach to mówili też, że to te kolejki specjalnie po to, żeby tam lekarze zarabiali, bo przecież idę do specjalisty tam na przykład, nie wiem, tam urologa i oni mówią 3 miesiące czekania, ale jak pan chce dzisiaj o 15, to prywatnie pana doktor przyjmie, ja panu dam wizytówkę, telefon, załatwi pan umówię, nie?
Mnie już bliżej jak dalej, także ja już... Prywatnie.
Od ręki pana przyjmie.
No taka prawda, ale jak od ręki skieruję do szpitala, to chyba na swój oddział, bo inaczej jak panu da i pan pójdzie, to później pan będzie...
<laughs> No. Mhm. A, nie, nie, pójdę do niego prywatnie, on mnie zbada i on mi załatwi, tak.
A no to chyba tak, bo tak to za cholerę.
No, tak, tak. Ale tak nie, nie, od razu mi powiedzą, że ja mówię, ale mnie boli na przykład, nie? Oni mówią, no ale to jest kolejka 3 miesiące, no proszę poczekać, nie? <laughs> Albo ma pan wybór, nie?
Masakra to się...
No.
Wie pan co, ja panu coś powiem. Ja zaczynałam jeszcze swoją pracę, już jestem wiekowym człowiekiem, zaczynałam pracę od sterylizatorów, strzykawki dezynfekowaliśmy, gotowaliśmy, jeździłam karetką pogotowia, podglądać dzieci wieczorami.
Mhm. Tak. Mhm.
I też to wszystko, ale było jakoś inaczej, było biednie, ale wszyscy byli życzliwi.
Mhm. Tak mi się wydaje jednak, no.
Przysięgam, bo ja jestem wiekowy, no bo ja już po 70 nie potrafię, ale muszę panu powiedzieć, zupełnie było inaczej.
Sprzętu nie było, ale chcieli pomóc, nie? Mhm.
Człowiek żył biednie, ale się dobrze było wszystko było.
Mhm.
To mieszkanie, to i jakoś do przodu.
Mhm. Tak.
No a teraz Trzeba jechać, bo im nie wystarczy.
Mhm.
No masakra, co się dzieje.
Tak, byłem w Gigancie, szpital nowoczesny, nie wiem, tam studentka uczy się robić ten, jak to się nazywa, USG.
USG.
I on mówi, ale nie trzymaj tego do góry nogami, nie? Robi, robi i mówi, ja tu żadnego kamienia nie widzę, nie?
Do góry nogami ten.
<laughs> Ja mówię, ale to czemu mnie boli, nie? Mówi, nie wiemy, czemu pana boli. Pan weźmie te tabletki, co pan sobie w aptece bez recepty kupi, idzie do domu, może panu przejdzie.
Tabletkami można zażyć.
No nie, no potem poszedłem do urologa, to faktycznie jakoś miałem sypanie i mówi, wie pan, no ja się po prostu nie potrafię tego sprzętu obsługiwać, co z tego, że szpital nowoczesny, że sprzęt nowoczesny. Ma pan, milimetrowy kamień trzeba było zauważyć, nie? Bardzo mały, po prostu przegapili, nie? Sam pan wysika, nie? No faktycznie, dam panu leki.
Tak, tak, bo to nieraz zależy, jak się wyłoży kamień, tak.
Tak, jak się ułożył i przyblokował, nie? Ale to świadczy po prostu o tym, że faktycznie człowiek idzie, liczy na pomoc, a tam kolejka, potem się nie pomoże, nie? <laughs> Więc... A jeszcze trzeba zapłacić, nie?
No ja teraz już taka jakby
W Stanach to przecież jeszcze gorzej jest. Jak mi znajomy opowiadał, jak pani trafi do szpitala z 200 z 300 tysięcy, nie?
Byłam tam, bo tam miałam rodzinę jeszcze, tylko tam jest świętej pamięci, rodzina cała wyjechała kiedyś do tych Stanów.
No. Mhm.
Jak ja pojechałam, mówię, że przyjedź, przyjedź, bo brat tam był mój i w ogóle i całą rodzinę pojechali, ale też oni już później, ale tatusia rodzina była wcześniej.
Mhm.
To ja dopiero te ciotki poznałam dwie, bo zostali wszyscy, brat, to wszyscy pomierali, te ciotki.
Mhm. Mhm.
One zgarbione samochodem jechali, ja myślałam, Boże, samochód sam jedzie, ich nie było widać, one jeżdżą tymi samochodami.
Mhm. No. No muszą, nie? Bo tam wszędzie daleko. No.
Wszędzie daleko. I na plażę to zawsze się zatrzymywała ciotka, mówi, gdzie ty idziesz? Ja mówię, że ja idę na plażę.
Mhm.
No to ja idę, bo ja z stołu z małą chodziłam.
Mhm.
No, ale tam zupełnie jakieś takie inne życie. Oni też dużo pracowali na przykład, ale tacy Polacy, którzy prowadzili biznes, ona była, sprzedawała domy, on budował te domy, więc oni kasy mieli tego.
Mhm. Mhm.
I ja im malutką dziewczynkę wynajmowałam dwumiesięczną, tak.
Mhm.
To 6 miesięcy posiedziałam i wróciłam do domu i tam jakieś oni mnie ściągnęli z powrotem, bo tam kto był, to im nie pasował.
Tak, tak. Mhm.
I ja jak popatrzyłam na to wszystko, myślę, Boże, oni tylko od wieczora do rana pracują, te pieniądze niby zarabiają i w ogóle, ale mnie ta Ameryka się nie podobała.
Mhm. Mhm.
I ta Ola mówi, że o, to powinnaś zostać tutaj i ściągnąć. Ja mówię, nie, ja wolę swój kraj, biedny, ale swój. Tutaj mówię, mnie się nie podoba. Ale w tą Amerykę zleciałam, oni mnie wszędzie odwieźli.
No tak, tak. Mhm.
Za to ja i na Dominikanie, gdzie ja z nimi nie byłam.
Mhm.
Ja byłam wszędzie, oni mnie wzięli za darmo, jechali i za mnie płacili.
Mhm.
Niezależnie od tego, że jeszcze płacili, że dzieckiem się opiekowali.
No, bo ciężko znaleźć odpowiedzialną osobę za opiekę nad dzieckiem jednak, nie?
A ja już jak pracowałam, zobaczyłam, że ona ma z nóżkami coś mu nie tak, nie pasowało, te fałdki.
Mhm. Mhm.
I do Oli mówię, musimy iść do lekarza, bo mi się nie podoba, trzeba będzie ją chyba wziąć do lekarza. I tak się na mnie popatrzyła. No to tak, jak już pani tak mówi, no to trzeba iść.
No i do tej lekarki tam mówi, ona tam bada i ta lekarka, no wszystko w porządku. A ja mówię, pani do tej Oli mówię, bo ja nie umiałam tak dobrze, żeby ona zobaczyła, bo mnie to się nie podoba, bo mówię, tutaj fałdki są, jak się ona z tymi nogami, coś tu nie bardzo.
Mhm.
I ona tak patrzyła i pyta się ta Oli, co to jest.
Mhm. Mhm.
Ta Ola mówi, pielęgniarka z Polski.
Aha.
No ona była zaskoczona, ta lekarka.
Mhm.
Zaczekaj, Nela, to do mnie.
Cześć maleńka.
Uleczko, co tam?
Pa, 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 kochana. Pa.